To nie będzie zwykły wywiad.
To nie będzie zwykły wywiad na pewno. Jak znajdowałeś klientów, skoro nie miałeś klientów?
Zrobiłem sobie listę osób, których zna, które znam. To jest pierwszy krok. Z listy osób, które znam, określasz sobie te, które cię lubią. Już jest znacznie mniej <laughs> osób na tej liście. Później sobie określasz, kto od ciebie może kupić produkt o takiej tematyce. No i wybrałem sobie dziesięć nazwisk, wysłałem do nich maila. Hej, piszę, jak napiszę książkę, czy ją kupisz? Na dziesięć osób pięć odpisało, siedem odpisało, że tak. Dobra, no to kolejny mail, mam to z kursu właśnie od Kagena. Ten kolejny krok jest mega ważny, bo ludzie zatrzymują się na pierwszym etapie, czyli robią badanie marketingowe, czyli czy kupiłbyś moją książkę?
Tak.
No kupiłbym twoją książkę, a kupisz nie. No to kolejne pytanie było takie, w takim razie, czy jeśli ją napiszę, warunek spełniony, to ją kupisz? Z tych siedmiu osób pięć odpisało tak. I co zrobiłem? Wkleiłem numer konta.
To jest, że...
pięć razy trzydzieści dziewięć złotych.
Tak.
I to się wydarzyło w ciągu godziny. I patrzę, no oni przelali pieniądze. I to, teraz myśl krytyczna, nie? Działa opór przez chwilę. Znajomi. Nie ma więcej takich ludzi na świecie. No to muszę pójść z walidacją krok dalej. Idziemy do obcych. I miałem wystąpienie w Londynie z dwa tygodnie później przed grupą przedsiębiorców, gdzie mówiłem o tym moim biznesie, który padł. I zapytałem ich na koniec tego wykładu, było w sali około pięćdziesiąt osób. Zapytałem to samo. Czy jeśli napiszę książkę o tematyce biznesowej, która będzie kosztowała, yy, byłem w Londynie, więc dziesięć dolców, <laughs> nie, nie trzydzieści, dziesięć funtów, a nie trzydzieści dziewięć złotych, czyli testowałem cenę książki wyższą, bo wiem, że niższą cenę klient zapłaci. I w tym momencie podnosi ręce tam ze trzydzieści osób, że tak. No to i dalej. W takim razie, czy mogę was poprosić, abyście teraz podeszli z tymi pieniędzmi? I wstają ludzie, idą, zostawiają dziesięć funtów na stole. I tam poszło książek za jakieś dwa tysiące złotych mniej więcej, z tego co pamiętam. Nie? Dwa doświadczenia. Godzinowo bardzo mało to czasu zajęło i miałem koszty w połowy wydruku już pokryte.
Koszty zostały pokryte w połowie.
Koszty zostały pokryte i więc wiesz, w jaki sposób drugą połowę kosztów znaleźć. Znaczy pokrycia kosztów. Robisz to samo. Tylko że szybciej, więcej, mocniej. Jak już masz tą odwagę w postaci pieniędzy, które klient zapłacił, to robisz.
I od tamtego czasu do, do chwili obecnej, jeżeli chodzi o S M Power, co uważasz za taki największy element, który zaczął tą firmę, bo, bo każdy ma jakieś swoje K P I w firmie, czasami ktoś mierzy, nie mierzy.
Mhm.
Czy w którym miejscu zauważyłeś, że te twoje K P I czy twoje współczynniki biznesowe zaczęły tak mocno rosnąć?
Wydaliśmy książkę Biznes nie ucieka, później książkę Kamili, mojej żony, Wyspy Komfortu. Mm. Wtedy już poczułem, że wolę sprzedawać niż pisać. Czyli bardziej interesuje mnie ta część sprzedaż, marketing niż tworzenie produktu, pisania.
No to co mogę zrobić? No kupmy książki innych autorów.
Hmm.
Po prostu, no hej, czytam książkę czyjąś amerykańską, zrobioną po polsku, ktoś to wydał, patrzę, jakiś OnePress czy inne, inne firmy, no to, no to idźmy dalej. Znalazłem jakieś książki na Amazonie, które mi się podobały, akurat były to książki o kreatywności w biznesie. Wysłałem maila do, tam do agentów gdzieś tam w Stanach, okazało się, że ten agent ma, ten autor ma reprezentację w Polsce, przedstawiciela swojego. Wysłałem maila, nikt tych książek nie chciał, więc nie było licytacji. No to kupiłem licencję na tę książkę. Na dwie kupiłem od razu, nie na dwa tytuły. Nie na jeden, nie ostrożnie. Idziemy dwa. No ale zapłaciłem za licencję pieniędzmi, które zrobiła książka o biznesie ucieka, więc dalej ta walidacja jest utrzymana. Nie prywatnymi, nie kredytem, nie jakimś tam jeszcze innym sposobem. No i szło tak sobie. Myślałem, że książka amerykańskiego autora ruszy mocniej w popycie rynku.
Mhm.
Nieprawda. Więc mieliśmy dwie książki i dwie książki amerykańskie. No i później się dzieje ten magiczny moment, w którym dostajesz maila: hej, czy chcesz tą książkę wydać? Ona pasowała do twojego portfo- pro, port- portfolia yy, czy profilu wydawniczego. Nowy autor, nikt go nie zna, na maksa kontrowersyjny, duży sukces, yy, gej, więc też pod kątem oceny rynku polskiego było to ważne kryterium, jak to będzie przyjęte. I wszystkie rzeczy mówiły, że nie. Ale nie mogłem się od tej książki odkleić przez tydzień, jak ją czytałem na hamaku, pamiętam, w Tajlandii. No dobra, jak ja to łykam, a jestem krytyczny, no to klient masowy powinien w to pójść. I to była książka Fredrika Eklunda, Sprzeda- Fredrik Eklund Sprzedaż. I wydałem tę książkę. Zajęło wydanie tam cztery miesiące, mniej więcej. I pamiętam, jak wrzuciłem ogłoszenie o tej książce na grupę pośredników nieruchomości na Facebooku, jakoś wieczorem w nocy, budzę, budzę się rano i patrzę, wow, mam tej książki przez noc sprzedane za dwa tysiące złotych.
Wow.
I ja sobie pomyślałem, ej, coś w tym musi być. I to był moment przełomowy, że poszliśmy mocniej w wydawnictwo, że po raz pierwszy miałem produkt, gdzie rynek tak bardzo go chciał, bo program, w którym występował Fredrik, był emitowany na e, polskiej wersji, jakiś Kanał Plus czy H B O w telewizji tematycznej e, i ludzie, którzy interesują się nieruchomościami, remontami mieszkań.
A, znali go już gdzieś tam, słyszeli.
Ten program był emitowany po polsku.
Jasne, jasne.
Więc oni znali nazwisko Fredrik Eklund, więc był, była potrzeba na tę książkę. Ja trafiłem w grupę tematyczną Facebookowiczów, którzy zajmują się pośrednictwem nieruchomości. To dało nam bardzo dużo żagli, żagli, żagli w wiatr albo wiatru, wiatru w żagle i e, poszliśmy mocniej w wydawanie książek.